Cześć, witajcie serdecznie, kanał Motosiodło. Dzisiaj porozmawiamy sobie o systemie ITLC. Czym on jest, na jakiej zasadzie działa, dlaczego ma problem z wykrywaniem motocykli i czy już się z nim spotkaliście. Jeżeli jesteście zainteresowani, zapraszam do odcinka. Większość motocyklistów poruszających się po dużych miastach z pewnością spotkało się już z tym systemem, świadomie lub nie. Czym jest ITLC? Jest to nic innego jak system inteligentnej kontroli sygnalizacją świetlną. Ma on na celu usprawnienie starego systemu sygnalizacji świetlnej, który bazował na z góry ustalonym rytmie zmiany świateł. W istocie ma on pomóc w jeszcze płynniejszym poruszaniu się po mieście i zapobiegać takiej sytuacji, gdy my stoimy na czerwonym świetle, z lewej i z prawej strony nikt nie jedzie, a my niestety dalej tkwimy w tym samym punkcie.
W bardzo dużym uproszczeniu, żeby nie zamęczając Was i nie zaziewać tutaj. Stara sygnalizacja, każdy wie jak działa, podjeżdżamy do skrzyżowania, czekamy na czerwonym świetle tak długo, aż po prostu nie zmieni się ona automatycznie. Natomiast nowy system ITLC ma mniej więcej w uproszczeniu działać w taki sposób. Dojeżdżamy do sygnalizacji. W przypadku, jeżeli mamy czerwone światło, oczywiście zatrzymujemy się. System czujników skanuje całe skrzyżowanie. Jeżeli prawa i lewa strona jest wolna, nic nie jedzie, system przełącza sygnalizację tak, abyśmy to my mogli przejechać bez zbędnego czekania. I oczywiście to wszystko to jest tylko teoria. I jak to z reguły się dzieje, każdy system ma pewne wady i tą wadą jesteśmy my, motocykliści. Gdyż mimo, że system nie jest czymś, co od niedawno weszło w życie, tak już od dawna ma problem z wykrywaniem motocykli i rowerzystów. Przez co niejednokrotnie dochodzi do sytuacji, gdzie my stoimy dość długo na czerwonym świetle, a auta z lewej i z prawej cały czas mają światło zielone. Czy będziemy musieli tak sterczeć wieczność? Oczywiście, że nie. System, nawet jeżeli nie wykryje żadnego obiektu, to po jakimś czasie automatycznie zostanie zmuszony do załączenia zielonego po naszej stronie, a do poprzyblokowania prawej i lewej strony. Lecz będzie to trwało znacznie dłużej niż w przypadku konwencjonalnej sygnalizacji świetlnej. Co możemy zrobić, jeżeli utkniemy w takiej sytuacji? No niestety nic. Pozostaje nam grzecznie czekać albo liczyć na to, że za nami stanie pojazd, który zostanie wykryty przez czujniki. W przypadku grupy pojazdów nie powinno być problemu z wykrywaniem, lecz jadąc solo możemy natknąć się na taką sytuację.
System ATLC jest cały czas modyfikowany, a sztuczna inteligencja, o którym jest oparty, cały czas ewoluuje, więc prędzej czy później ten problem powinien zniknąć. Niestety dziś, w 2023 roku, jest to jeszcze istotny problem.
Spotkałem się ze stwierdzeniem, że jeżeli natrafimy na sygnalizację świetlną właśnie w której jest zastosowany ATLC, czyli inteligentny system sterowania światłami oparty na sztucznej inteligencji, w momencie, jeżeli z prawej bądź z lewej strony nic nie jedzie, powinniśmy dostosować się i traktować czerwone światło jako znak stop, czyli podjechać, zatrzymać się i możemy jechać dalej. No niestety, moi drodzy, tak to nie działa. Kodeks karny nie przewiduje w tym przypadku żadnej taryfy ulgowej. Będziecie traktowani dokładnie tak samo, jakbyście wtargnęli na czerwone światło, z pełnym wachlarzem konsekwencji za ten czyn. Oczywiście, moi kochani, jeżeli uważacie, że ten odcinek był przydatny, jeżeli Wam się podobał, nie zapomnijcie zostawić subskrypcji, lajka w górę. Powiedzcie sami, czy mieliście faktycznie do czynienia tutaj z tego rodzaju sygnalizacją świetlną. W mniejszych miastach wiem, że jest to w inny sposób rozwiązane, bądź tej sygnalizacji jeszcze nie ma. Ja się z Wami żegnam, do zobaczenia i cześć w następnym odcinku.